Cześć, witam Ciebie na naszym środowym live'ie pytania i odpowiedzi. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój koni i jeźdźców. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Tobie o nieprawidłowości świata jeździeckiego, jakim jest powiedzenie ten koń tak ma. To znaczy ten koń tak ma, że bryka, albo ten koń tak ma, że gryzie. Albo na przykład ten koń tak ma, że zrzuca jeźdźca, albo nie chce współpracować. No tak się zdarza, faktycznie. Ale czy to jest wina konia? Czy to jest wina jego charakteru albo jego złośliwości? No nie, bo konie z natury nie są złośliwe. A to, że nie chcą z nami współpracować, wynika najczęściej z faktu, że albo mają niedopasowany sprzęt, albo na przykład coś je boli, gdzieś jest problem, gdzieś na przykład mają jakąś ukrytą kulawiznę, albo przykładowo jakieś napięcia mięśniowe ograniczają ich ruch i po prostu niektórych ćwiczeń nie są w stanie wykonać. To nie jest tak, że ten koń złośliwie odmawia współpracy. Konie z natury nie są agresywne, nie są też niechętne w stosunku do człowieka. Wiadomo, jeżeli koń jest dziki, nieoswojony, no to początkowo będzie się bał. Tak samo jeżeli koń jest po przejściach, to znaczy ma jakieś złe doświadczenia, to też może być problem, ale w większości przypadków w momencie, kiedy zabierzemy ograniczenie, które powoduje ból lub dyskomfort w ciele konia, to koń przestaje być narowisty. Koń przestaje być na przykład gryzący. Koń przestaje brykać, czy ponosić, czy zrzucać. Bo ważne jest, żeby poznać przyczynę, podłoże tego zachowania. Sue Dyson w swoich badaniach na temat kulawizny koni wykazała, że w większości, czy nawet w prawie każdym przypadku, nie chcę tutaj teraz skłamać, po podaniu znieczulenia diagnostycznego kulawizna znika, to znaczy objawy znikają, tak? Czyli nieposłuszeństwo znika. Czyli na przykład jeżeli koń bryka czy ponosi właśnie pod jeźdźcem, albo nie chce wyjeżdżać z zakrętów, narożników, to w momencie, kiedy zostanie zdiagnozowany, kiedy jest podejrzenie kulawizny czy jakiejś bolesności, po podaniu takiego znieczulenia w danym miejscu koń przestaje to robić. Czyli wniosek jest taki, że nie jest to jego złośliwość, czy jego zła wola, czy jego niechęć do jeźdźca, do pracy, do czegokolwiek, tylko jest to wynikiem bólu. I tak jest w większości przypadków.
Nie, to znaczy inaczej, nie wszędzie są, nie na wszystkie takie przypadki są przeprowadzone takie typowo naukowe badania, które wykażą nam statystyki czy jakieś tam procentowe liczby, coś takiego. Ale zarówno z mojego doświadczenia, jak i z doświadczenia osób, na których się wzoruję, mogę powiedzieć, że prawidłowo dopasowany sprzęt, usunięcie ograniczeń w ciele, czyli masaże czy odpowiednio zastosowana fizjoterapia, jak też zaleczenie stanów zapalnych w ciele powoduje, że koń przestaje zachowywać się źle, nabiera większego zaufania do człowieka i tak naprawdę konie, które często są skazywane albo na zielone łąki, albo są sprzedawane, bo ktoś sobie z nimi zwyczajnie nie radzi, mogą normalnie pracować. Nawet tutaj może powiem teraz coś kontrowersyjnego. Jest coś takiego jak syndrom trzeszczkowy. Syndrom trzeszczkowy przeważnie jest traktowany jako wyrok. A tymczasem przy odpowiednim werkowaniu, jeżeli poprowadzi to odpowiedni specjalista i w butach dla koni, koń może pracować zupełnie normalnie. Koń, który nie mógł chodzić, bo miał zawyrokowany, tak, właśnie syndrom trzeszczkowy, to znaczy, że będzie kulał i skracał do końca życia, no bo ma przecież syndrom trzeszczkowy, to przy odpowiednim prowadzeniu kopyt w butach może pracować zupełnie normalnie. Można się z tym nie zgodzić, bo jest wielu specjalistów, którzy się z tym właśnie nie zgadzają. Natomiast ja czytałam książki, rozmawiałam też z ludźmi, którzy potwierdzają tą tezę właśnie, że syndrom trzeszczkowy nie jest wyrokiem. A są osoby, tak jak mówiłam, które skazałyby po prostu takiego konia na co? Na koniec pracy, na chodzenie tylko po pastwiskach? No właśnie, a niekoniecznie tak jest. I jest też dużo właśnie innych takich przypadków, gdzie konie trudne są wykluczane jakby. Tak? Są wykluczane, odsyłane, a tak naprawdę jeżeli znajdziemy przyczynę, tak? Przyczynę, tą pierwotną przyczynę tego złego zachowania, zlikwidujemy ją, wyprowadzimy, to może to nie zadziać się tak o z dnia na dzień, tak? W ciągu jednej nocy. To może być proces, wiadomo, to może potrwać na przykład rok, dwa, bo też pamiętajmy, że często walczymy nie tylko z objawami fizycznymi, ale też ze wspomnieniami. Czyli na przykład ze złym traktowaniem ludzi na dany objaw. Tak? To wszystko w pamięci konia zostaje. Ale przy odpowiednim podejściu, przy odpowiedniej terapii, to wszystko można zwalczyć. Tylko wiadomo, potrzeba cierpliwości i czasu.
Czy ktoś chciałby może skomentować to, co właśnie teraz powiedziałam? Dużo łatwiej się jakby odnieść do Waszych komentarzy tutaj na żywo, bo później wiadomo, jak się pisze, to tak różnie wychodzi. Nie zawsze jest się w stanie wszystko jakby powiedzieć, przekazać, tak jak to robię teraz na żywo. Wiadomo, jak się pisze, to jest zupełnie inaczej. Dlatego jeżeli chcesz skomentować, proszę pisz tutaj w komentarzu. To bardzo chętnie się do tego komentarza odniosę na żywo. To jest to, co chciałabym właśnie Wam dzisiaj powiedzieć, bo istnieje jakby różne podejścia, tak? Istnieją. Tylko wydaje mi się, że najważniejsza jest świadomość. Świadomość problemu, świadomość zdrowia konia, świadomość tego, że to nie są zwierzęta złośliwe z natury, że to nie są zwierzęta, które są agresywne z natury. I każda taka właśnie nieprawidłowość to nie jest tak, że ten koń tak ma, tak? Że ten koń taki jest, że ten koń jest zły i trzeba go obchodzić szerokim łukiem, tylko to oznacza, i na to chciałabym Ciebie uczulić, to oznacza, że ten koń ma problem. Problem, z którym nie potrafi sobie poradzić, który pogłębia się być może na skutek ludzkiej działalności, na skutek przymuszania do określonych ćwiczeń. I to jest problem, który koń początkowo być może sygnalizował spokojniej, ale niezrozumiany, niezrozumiany, musiał zacząć krzyczeć, tak? Czyli zacząć brykać, czyli zacząć kopać, wierzgać, gryźć, czy cokolwiek jeszcze koń może robić, ponosić na przykład, właśnie co koń może robić w niepożądany sposób, tak? Dlatego zastanów się przede wszystkim, jeżeli masz do czynienia z takim koniem, czy aby na pewno sprawdziłeś wszystko, czy sprawdziłeś wszystkie możliwości, czy jesteś w 100% pewny, że ten koń nie ma problemu żadnego, żadnej bolesności, żadnego ograniczenia, bo prawdopodobnie na 99,9% tak właśnie jest. Dlatego nie skazuj konia i nie odwracaj się od niego, kiedy on prosi o pomoc tak naprawdę takim właśnie zachowaniem. Z taką myślą chciałabym Ciebie dzisiaj zostawić po tym dzisiejszym live'ie. Do zobaczenia za tydzień w przyszłośrodowym naszym live'ie pytania i odpowiedzi. Jeżeli nasuną Ci się jakieś pytania, daj znać. Bardzo chętnie na nie odpowiem. No i co? Do zobaczenia. I z tą myślą zostawiam Was dzisiaj, żeby nie brać za oczywistość, że ten koń tak ma. Tak? Ten koń tak nie ma, ten koń prosi o pomoc. Cześć!